Drodzy Państwo, w imieniu własnym i członków zarządu Okręgu Toronto, Kongresu Polonii Kanadyjskiej chciałem Państwu złożyć serdeczne życzenia zdrowia, spokoju z okazji Świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się Nowego Roku. Pamiętajmy o tych wszystkich, pamiętajmy o naszych bliskich, ale o bliskich w szerszym tego słowa znaczeniu. Pamiętajmy o bliskich z naszej społeczności polonijnej, o naszych rodakach w Polsce i o naszej ojczyźnie. Róbmy wszystko, żebyśmy jednak dbali i o siebie tutaj lokalnie, i o Polskę. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego.